Are you ready?
Ja dzisiaj będę robić eksperyment chemiczny, no bo w szkole mam na science musimy um, robić różne takie rzeczy i ja się już przygotowałam. <laughs> I najpierw tutaj dałam już trochę bardzo gorącej wody. Teraz wleję trochę oleju, bardzo malutko, do tego kubka. Myślę, że tyle wystarczy. Teraz dodam trochę food coloring, czyli barwnika do jedzenia. Teraz będę to mieszać i jeśli nie będzie mi się chciało mieszać, no to um, dodam trochę um, wody. Teraz wyjmę um, łyżeczkę. Założę moje gogle. Założę moją maseczkę. I teraz dodam to do ciepłej wody. Wow. Jakie fajne. Fajne bąbelki. No, patrzcie, kochani, jaki prylet robi. Dzisiaj będę robić eksperyment z mojej malutkiej siostrą. Um, I to będzie taki eksperyment, że będę robić bubbles.
I ja będę jej pomagać.
Czyli do jednego kubka wle, wleję płyn do naczyń.
Okej. Tutaj nalałam już trochę ciepłej bardzo wody. Bardzo, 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 bardzo.
Wybier- wy, jeszcze wzięliśmy farby um, kolorowe takie. Ja wzięłam niebieską, Lila wzięła czerwoną, a i jeszcze kolorowe słomki. Ja wzięłam zieloną, Lila fioletową. I jeszcze mamy tutaj karty, które tata mi właśnie dał. O, i zaczynamy nasz eksperyment.
Możemy?
Ok, czyli um, tutaj mamy już tą gorącą wodę. Mamy ten płyn, łyżeczkę, um, farbę, um, słomkę, Lila ma słomkę i farbę i, i dwie kartki.
I kartki.
Ja mam też dwie kartki i trochę płynu, czy już powiedziałam? No chyba powiedziałam. I malutki paintbrush, ale tego nie.
I teraz to chlejemy.
I to teraz lejemy. Trzeba to teraz wymieszać. Robię taki malutki. Widzicie? Nie wiem, czy widzicie, ale robię taki malutki.
Ja widzę. Jak se kręci wszędzie, jak ma to sam miesza. Jak woda się wypuszcza. Widzicie? Teraz się tak kręci, bo Matysa tak mieszała.
Okej. Którą farbę chcesz pierwszą dodać? Czerwoną czy niebieską?
Czerwoną, bo tak. Trzeba.
Czyli otwórz i wciskaj.
Dodała tą farbę.
Uuu, pomarańczowe. Wciskaj najwięcej jak możesz. Kolor był dość słaby i dodałam trochę farbnika. Teraz będziemy dmuchać. Lastawaj. Gotowa? La, połóż twoją kartkę. Albo ja nawet położę moją.
Okej.
O nie! To mi wyszło. Właśnie tak miało wyszło. Jeszcze trochę dam tu.
Już le, już chyba już. Już chyba już. Już! <laughs> O, mam moje chrapy, chrapy. Chrapy, chrapy. I przytrzymam.
Matesa.
Wiem, wiem, możesz zrobić sama.
<laughs> Teraz.
Robi się, poczekaj. Robi się, teraz wyciągnij. O, jakie ładne!
Teraz znowu.
Teraz damy niebieski i zobaczymy, jaki kolor zrobi. Dam właśnie ten niebieski i trochę barwnika dam. Barwnika. Już dałam barwnika, teraz <laughs> barwnika i wymieszam.
Czarne.
Zielone, nie czarne.
Uuu, zielone i czarne. Teraz znowu czerwony chyba.
Nie. Nie, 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 nie.
<laughs>
I? Okej. Okay. The bubble. Wygląda? I chyba zrobimy to jeszcze raz, no bo bardzo mi się to podobało. A!
No. A teraz będzie moja kolej.
Wylało tak dużo baniek. Zobaczcie na tą stronę. Ja je podniosę i będzie fajnie. Woohoo!
Jej!
Klejące są. Fajny eksperyment to był. Fajnie było nam robić ten eksperyment.
Wow!
I jak widzicie, tutaj zrobiliśmy takie ładne, ładniuśkie obrazki. I bardzo nam się to podobało. Więc jeśli lubiliście te filmiki, no to um, na dole w komentarzach napiszcie, że lubiliście um, o science. I zrobimy trochę więcej takich filmików. I kciuki do góry!
Dla mnie i papa.